Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym vlogu na kanale Świat Seby. Nie było mnie od 2 czy 3 tygodni, a to wszystko za sprawą nagromadzenia się rzeczy w moim życiu i po prostu już nie starczyło czasu, żeby coś nagrać na kanał. Dzisiejszym odcinkiem postaram się to wszystko zrównać, żeby być już na zero. A mam dla Was parę punktów. Może tak, zacznijmy po kolei. A więc pierwsza sprawa dotycząca końca sezonu. Musiałem niestety już zakończyć sezon basenowy i spuścić wodę, a to między innymi dlatego, że już te temperatury spadły na tyle, że żeby się wykąpać w tym basenie, musiałbym chyba grzałkę nurkową utopić, bo nawet solarny ocieplacz niewiele już dawał. W każdym razie jeszcze tuż przed spuszczeniem wody zrobiłem jedną rzecz, która będzie pod koniec odcinka jako bonusik, tak zwany akt desperacji z mojej <laughs> strony, ale do tego potem wrócimy. W każdym razie następna sprawa dotyczy ogródka, bo niektórzy z Was byli ciekawi, co tam u mnie słychać w ogródku. Zobaczcie, co teraz widać. Czas na kolejny przegląd dyni. Jak widzicie, liście nieco już uschły. To jest największa, jaką się udało wyhodować. Ta też niczego sobie. Tu kolejna. I kolejna. I kolejne dwie. I taka jedna malutka. Jeżeli chodzi o pomidory, to wygląda w ten sposób sytuacja. A to dlatego, że już zostały zerwane, gdyż dojrzewają na oknie. A tu moja najnowsza zabawka. Znalazłem ostatnio takie ustrojstwo 10-watowe. Przetestujemy w praktyce, jak to się ma. Tu sobie kabelek pociągnąłem prosto do studia. No, a tak się prezentują słoneczniki. No tu zobaczcie, nawet jeszcze są zapylane. Dzięki temu, że w ogródku rosły sobie pomidorki, to teraz z żoną wpychamy sobie leczo w ilościach hurtowych oraz inne przetwory związane z własnymi warzywkami. Jeżeli natomiast chodzi o dynie, to sami widzicie, jeszcze są na grządce. Może coś jeszcze urośnie, któż to wie. Ale to tam żona się tym bawi, ja w to się nie wcinam. Jeżeli jeszcze widzieliście na filmie, był panelik fotowoltaiczny 10-watowy, to on właśnie tutaj za mną jest w trakcie eksperymentów.
A jak widzicie, 6,8 W z 10, więc nie jest najgorzej. No, to jest taka moja mała elektrownia. Jak będziecie chcieli, żebym coś więcej o tym zrobił odcinek, to napiszcie w komentarzu. Generalnie jest zakupiony akumulator żelowy 7,2 amperogodziny. Myślę, że to jest wydajne na tyle, że ta 10-watowa bateria słoneczna może go na tyle doładować, żeby później można było wykorzystywać. A o co chodzi? Chodzi o to, że jeszcze zanim się przeprowadziliśmy tutaj do domu, jakiś czas temu okazyjnie nabyłem 10 właśnie watowy panelik i regulator napięcia. I tak to się złożyło, że nie miałem okazji za bardzo tego w Gdyni przetestować. Ja tutaj w trakcie robienia porządków w warsztacie patrzę, o kurczę, zapomniałem o tym. No i tak z ciekawości podpiąłem i właśnie robię eksperymenty. A wszystko dlatego, że wiadomo, że prąd w Polsce raczej nie idzie nigdy w dół, zwykle idzie do góry, więc fajnie chociaż częściowo się uniezależnić. Mówię częściowo, bo w tej chwili to jest naprawdę mikroelektrownia, gdyż tutaj co najwyżej będę w stanie sobie podłączyć jakieś naładowanie smartfona, czy powerbanka, czy inne takie tam małe pierdoły. Mam oczywiście przetwornicę na 150 W z samochodu, gdzie mogę coś tam podpiąć większego. No ale nie oszukujmy się, to jest taka mała bateryjka, że tam niewiele się z tego zrobi, ale jeżeli to wszystko będzie fajnie hulać, to mając te instalacje wystarczy wymienić akumulator na większy, panel na większy i widywałem, że ludzie mają na przykład taki 100 czy 200 amperogodzin, 1700 z paneli i już mają, że tak powiem, niezależny prąd w ciągu dnia. Także kto wie, może pójdę w tę stronę. Jeżeli miałbym szczegółowo opisać, jak to jest u mnie zmontowane, to dajcie znać, zrobię odpowiedni warsztat Seby, nawiązujący właśnie szczegółowo do tego. A teraz idziemy dalej. A dalej to właśnie sobie przypomniałem, że dzisiaj mija, można powiedzieć, termin opłacenia faktury w nazwa.pl na kwotę 499 zł za 100 gigabajtów. Tak. Wszystko pięknie, ale dlaczego o tym mówię? Otóż prawie 2 tygodnie temu już w sumie nastąpiła zmiana na serwerze z PHP 5.6 na 7.3, później 7.2, bo się okazało, że 7.3 nie działa, 7.2 zresztą też nie działał, a znaczy działał, nie działał. Chodzi tak naprawdę o to, że strony na WordPressie oraz własne skrypty działały, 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 pff, działały, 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 pff, i to było w tak losowych sytuacjach, ale jak piardło, to wszystkie strony na 3.4.
Ostatecznie tutaj paru znajomym udostępniłem część powierzchni dyskowej na ich sklep. I co? I sklepy nie zarabiały, straty były, a nazwa.pl twierdzi, że ja mam problem ze skryptami. Mam w razie czego całą korespondencję, gdyby ktoś mi chciał zarzucić, że kłamie. W każdym razie ping-pong był przez dobry tydzień. Oczywiście nie byli w stanie namierzyć problemu. Fakturę oczywiście byli w stanie wystawić, bez żadnej zniżki, bez niczego. Także znalazłem sobie tańszego operatora, który za tą samą powierzchnię dyskową ciągnie ode mnie 150 zł rocznie, a nie 500. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, że właśnie z tymi znajomymi łącznie tych domen u mnie się nazbierało ponad 20. I mimo to nie przysługuje mi w nazwa.pl żadna zniżka, bo samych domen.pl jest poniżej 15. No, 120 zł za przedłużenie domeny to trochę dużo, nie? U operatora, do którego się przeniosłem, nie dość, że 150 zł za hosting, to 80 zł za przedłużenie domeny. Także sobie zsumujcie to razy ilość domen. No, tak to wygląda. Jaki z tego morał? Morał z tego taki... Aha, jeszcze może zanim morał, to jeszcze dodam tylko, że robili ze mnie debila. Do momentu, jak zacząłem walić technopapką, bo tak się składa, że od 98 roku, 1998 roku siedzę w branży IT, od pisania skryptów przez hosting przeszedłem aż do obecnej sytuacji, więc tematy nie są mi obce i nie dam sobie wrzucić dziecka w brzuch. Także przez bujny ping-pong ostatecznie stanęło na tym, że oni mają jednak problem z serwerem, ale nie byli w stanie tego naprawić przez tydzień, nie powiedzieli ani przepraszam, ani pocałujcie mnie w dupę na takiej zasadzie, także naprawdę nie polecam nikomu tej firmy. Sam byłem tam tylko przez zasiedzenie. I tak właśnie teraz wracamy do tego morału. Moim morałem na dziś dotyczącej tej sytuacji jest taki: nie dajcie, że tak powiem, się sytuacji zasiedzenia, tak? Nie obserwujcie, że jak już jestem tu, jest super fajnie, to nie ma gdzieś lepiej. Choćby cenowo, tak? No. A co tam dalej? Z następnych sytuacji, no tutaj studio musiałem też troszeczkę okiełznać, żeby było więcej miejsca, także przy okazji, jak miałem któregoś dnia tutaj ostre przewalanie właśnie w związku z poprzednią nazwą, bo musiałem ładną ilość gigabajtów przerzucić z punktu A do punktu B za pośrednictwem komputera, więc tutaj musiałem zaciągnąć, wysłać, zaciągnąć, wysłać, poczta tak samo, tam było w granicach 60 gigabajtów, więc w tym czasie, jak sobie komputer pracował, to ja sobie sprzątałem studio i mam, że tak powiem, więcej teraz miejsca, także można nieco jeszcze więcej ogarnąć niż do tej pory.
No, a teraz wróćmy do naszego dzisiejszego zapowiadanego wcześniej bonusa, czyli aktu desperacji. Bo tak się składa, że człowiek miał tyle na głowie, robota, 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 że normalnie, kurna, jestem w pobliżu jezior tutaj w Kościerzynie i nie było kiedy się wybrać na porządnego nurka. Więc w akcie desperacji, ta.
No i co robi desperat, jeżeli nie może iść na nurka? Cały czas nie po drodze, żeby wybrać się nad jeziorko, więc trzeba sobie samemu zorganizować. Tak wygląda desperat.
No, do tego jest skłonny człowiek w akcie desperacji. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, bo komentarze i łapki są premiowane przez algorytm YouTube'a. Dzięki temu ten film ma szansę dotrzeć do innych odbiorców. Zapraszam Was oczywiście tradycyjnie na facebookowe grupy To Tyle na tę chwilę oraz Zajarani, Kamerowani. Zapraszam także do mojego Instagrama, gdzie ostatnio poza fotkami zacząłem testować, co się będzie działo, jak wrzucę jakiś filmik. Tak, <laughs> tyle ogłoszeń parafialnych, będę się z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę, pozdrawiam, cześć!